Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie w imieniu Zakładów Radiowych Diora w Dzierżoniowie, producenta prezentowanego Państwu magnetofonu stereofonicznego, który, mamy nadzieję, spełni Państwa oczekiwania. Odtwarzanie nagrań znajdujących się na tej kasecie pozwoli przekonywująco i wszechstronnie zademonstrować ten magnetofon. Na początek prosimy sprawdzić i wyregulować tor odsłuchowy. Do tego celu służy specjalny test, który usłyszą Państwo za chwilę. Pierwsza część tego testu przeznaczona jest do identyfikacji kanałów. Sygnał zapowiedziany jako zapisany w lewym kanale powinien być słyszany w lewym głośniku lub słuchawce, a sygnał zapisany w prawym kanale w prawym głośniku lub słuchawce. Jeśli byłoby słychać inaczej, należy zamienić miejscami wtyczki cinch kabli połączeniowych łączących magnetofon ze wzmacniaczem lub kabli głośnikowych. Połączenia powinny być zgodne z rysunkiem poglądowym zamieszczonym w instrukcji obsługi.
Kanał lewy. Kanał prawy.
W następnej kolejności należy sprawdzić zgodność fazową kanałów. W tym celu prosimy najpierw rozstawić głośniki w odległości około 2 metrów, lekko obrócić je ku sobie, nastawić w przybliżeniu jednakową głośność w obu kanałach i zająć miejsce równo odległe od obu głośników o mniej więcej 2 do 3 metrów. Usłyszą Państwo 5 sygnałów testowych. Przy prawidłowym podłączeniu głośników lub słuchawek sygnał pierwszy, trzeci i piąty powinny być słyszane ze środka, natomiast pozostałe z kierunków skrajnych. Sygnały.
Jeśli nastąpiła przeciwna lokalizacja dźwięków, należy przez przełączenie lub przelutowanie odwrócić połączenia przewodów w kablu jednego z głośników lub jednej słuchawki. Z kolei prosimy dokładnie wyregulować zróżnicowanie, czyli balans kanałów. W tym celu należy zająć pozycję, w której ma się zamiar stale słuchać i tak długo regulować głośność w poszczególnych kanałach, żeby słyszany teraz mój głos dochodził wyraźnie z miejsca leżącego pośrodku linii łączącej głośniki, czyli tak zwanej bazy. Odpowiednia regulacja zrównoważenia kanałów możliwa jest tylko wtedy, jeśli odległości między słuchaczem i każdym z głośników nie są zbyt zróżnicowane. Na koniec prosimy dobrać najkorzystniejszą barwę odtwarzanych dźwięków. Na przemian z obu kanałów usłyszycie Państwo fragmenty utworu muzycznego. Potencjometry do regulacji barwy dźwięku należy tak ustawić, żeby wrażenie słuchowe było najkorzystniejsze, a równocześnie, żeby brzmienie dźwięku w obu kanałach było możliwie najbardziej zbliżone. Prosimy teraz wyłączyć układ redukcji zakłóceń i wysłuchać tego samego fragmentu muzyki. Jeszcze raz ten sam fragment muzyki. Prosimy o włączenie układu redukcji zakłóceń.
Przy prawidłowej pracy układu redukcji zakłóceń fragmenty pierwszy, drugi i trzeci nie powinny różnić się między sobą barwą dźwięku. Poziom zakłóceń i szumów w przypadku odtwarzania fragmentów pierwszego i trzeciego powinien być około 3 razy niższy w porównaniu z poziomem zakłóceń występujących przy odtwarzaniu drugiego fragmentu. Na zakończenie zapraszamy do wysłuchania programu stereofonicznego przygotowanego przy współpracy Przedsiębiorstwa Nagrań Wideofonicznych.